Kochani, w nowym tygodniu, poniedziałek, szesnastego grudnia, zaczynamy vlogmas i przeczytam słowo dnia, <clears throat> które brzmi: gdy ludzie są sobie przyjacielscy, nawet woda staje się słodka. I takim właśnie akcentem zaczynamy otwierać niespodzianki dnia, bo czas nas goni, praca czeka, więc bierzemy się do działania, kochani. Zacznę od kalendarza Lindt. <clears throat> Szesnasteczka. Gdzie tu jest ta szesnasteczka? O, tu taka piękna z reniferkiem. I dzisiaj jest zielona kuleczka. Tak się prezentuje. Szesnasteczka od Celinki, od Darka. Zobaczymy, jaki dzisiaj zapach się kryje w tej pięknej paczuszce. Kochani, napiszcie, jak Wam wczorajsza niedziela minęła, bo ja tak troszkę leniwie. A to jest zapach Escada, Especiali Escada. Nie wiem, czy dobrze czytam tę nazwę, ale jak źle czytam, to mnie poprawcie w komentarzu. <clears throat> I zobaczymy, jaki będzie zapaszek. Ale chyba będzie problem z otworzeniem, bo jest tylko taka fioleczka bez atomizera. No, tak jak myślałam, będzie ciężko. Ale zaraz może jakoś sobie poradzę. Otworzyłam. Słodki, ładny zapach. Taki troszkę pieprzowy, ale słodkawy, taki... Taki... Yy, coś mi podpada pod zapach wieczorowy. To nie jest raczej taki zapach codzienny, raczej taki wieczorowy zapach. Więc bardzo ciekawy. Następna niespodzianka od Karolinki i od Ewy.
Więc kochani, wczoraj robiłam na obiadek taki nowy przepis Instagrama. Piersi kurczaka w panierce szuszuszu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany tym przepisem, od razu Wam powiem, że kotleciki są przepyszne. To zapraszam na bloga, bo tam właśnie Wam napisałam przepis. A jeżeli ktoś wypróbuje, to dajcie znać w, w komentarzu, czy na blogu, czy tutaj, czy, wypróbo- czy wy wypróbowaliście i jak Wam smakowało, bo mi smakują super. A dziś mamy maseczkę ziaja, liście zielonej oliwki. Bardzo lubię te maseczki. Ktoś, kto mnie ogląda dłużej, to wie. I tutaj jest batonik Wedla, jeszcze go nie miałam, plus magnes na koncentrację. Jeszcze go nie miałam, kochane dziewczyny, także będzie testowanie na ekranie, jak to się mówi. E, następny pakuneczek od Asi. <clears throat> No i tak, kochani, wczoraj leniwie y, upłynęła mi niedziela, no ale dzisiaj y, trzeba się wziąć w garść i ruszyć ko- y, z kopyta w ten nowy y, tydzień, ponieważ to już jest tydzień przed świętami, więc trochę będzie y, pracy, więc trzeba włączyć piąty bieg i wziąć się do działania. A to jest ciasteczko Apple Pie z cynamonem. Będzie to kawki. Dziękuję bardzo. No i cóż, został nam kalendarz Sylveco. A cóż tam się dzisiaj kryje? Krem do twarzy na noc. Super. Jestem e, tak e, ciekawa tych wszystkich kosmetyków, naprawdę, bo e, dobre opinie słyszałam, ale też e, właśnie czytając skład i w ogóle to bardzo zachęcają y, te kosmetyki do ich używania. Także to jest właśnie krem do twarzy na noc wianek. Ekstrakt... Yy, Jezu, co tu pisze? Ekstrakt... Yy, o Jezu, co, co tu pisze? No po prostu nic nie widzę.
Zro-, z robini akacjowej? Z robini akacjowej. Nie wiem, co to jest robinia. No ale cóż, yy, później poczytam. Yy, I tu piszę, Jezu, no naprawdę na wzrok mi pada, czy co? Yy, tu piszę, Jezu, pod światło naprawdę nie widać. Muszę sobie może ręką zazna- za- zasłonić? Seria nawilżająca. No widzicie, dopiero jak zasłoniłam światło, to dopiero przeczytałam. I to jest pojemność trzydzieści mililitrów. Także super. Kochani, tak się rozglądam, czy o czymś nie zapomniałam, ale nie zapomniałam, więc ym, to by były wszystkie niespodzianki dnia. Ym, tak jak powiedziałam, y, napisałam Wam na blogu przepis, jeżeli macie ochotę, to zajrzyjcie na bloga i <coughs> przetestujcie przepis. Jest to łatki, łatwy, szybki przepis. Przyjemnie się robi. Także polecam serdecznie. Ja Wam, kochani, życzę dobrego poniedziałku, pozytywnego, magicznego tygodnia. Zdrówka przede wszystkim, spokoju serca w tym wszystkim zawirowaniu świątecznym. I tak właśnie chciałam jeszcze podziękować za przybycie nowych osób, bo przybyły mi dwie nowe osoby, także dziękuję bardzo i zapraszam nowe osoby na moim kanale do subskrypcji, co będzie dla mnie motywacją do nagrywania i <coughs> do nagrywania i podziękowaniem e, e, za to, e, że, że właśnie, że tutaj wspólnie jesteśmy na tym kanale dla wszystkich, bo subskrybując mój kanał tworzymy fajną grupę ludzi, którzy będą mogli wzajemnie mm, się wspierać, doradzać sobie różne rzeczy. Także dziękuję, kochani, za odwiedzinki, za łapki w górę, za subskrypcję. Zapraszam na mojego bloga i do jutrzejszego. O, szukam pilota. Gdzieś go znowu przy, przysłoniłam. O, jest. Zapraszam jutro na kolejnego vlogmasika. Przesyłam Wam całuski. Do jutrka. Pa, pa!